Przypomnę Ci z poprzedniego przykładu, że współczynnik b odpowiada za punkt przecięcia z osią y. To jest ten punkt. Punkt o współrzędnych zero, dwa. Natomiast drugi punkt, który sobie wyznaczymy, powstanie poprzez hmm, wstawienie może w miejsce x minus jedynki. Tak będzie to łatwo policzyć. trzy razy minus jeden to minus trzy, dodać dwa to minus jeden. Więc musimy zaznaczyć punkt o współrzędnych minus jeden, minus jeden. I przez te dwa punkty poprowadźmy prostą. Podpiszmy ją ewentualnie y to się równa trzy x dodać dwa. No i teraz spróbujmy zinterpretować współczynnik kierunkowy tej prostej, współczynnik a. Współczynnik a równa się trzy. Gdybyśmy zapisali trójkę jako ułamek, to może teraz będzie łatwiej, bo interpretujemy to w taki sposób, że wzrost argumentu o jedną jednostkę, wzrost argumentu o jedną jednostkę powoduje wzrost wartości funkcji o trzy jednostki. Niż jeden w prawo, trzy do góry, jeden w prawo, trzy do góry i tak dalej. I to sobie zapisz. Jeszcze raz. Wzrost argumentu o jedną jednostkę powoduje wzrost wartości funkcji o trzy jednostki.